Nasze hasło to waleczne serce. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy biało-czerwona serce wiatrem rusza. Oj da, oj da, dana, oj da, oj da, dana, oj da, oj da, dana, hej.
Potrzebujesz mojej pomocy? Tak! Nie słyszę!
Tak!
Zejdź z wieży!
Nie mogę!
A nie kłóć się ze mną! Co? Nie mam czasu! Zejdź z wieży! Pomocy chcesz?
Tak!
Już biegnę!
Uzdrówcie rany przeszłości miłością. Niech wspólne cierpienie nie prowadzi do rozłamu, ale niech spowoduje cud pojednania. Jan Paweł drugi.
Serce wielkie nam daj, zdolne objąć świat. Panie, serce nam daj, mężne w walce ze złem. Serce wielkie nam daj, zdolne objąć świat. Panie, wielkie nam daj, mężne w walce ze złem.